Mamy 9 stopni tutaj, włączyliśmy breaker, więc dobrze się zaczyna. Mamy kość, od razu ją zbierzemy, bo zdjęcia nas nie interesują. Muszę uważać na szybkiego hunta. Dobra, tutaj mamy 6 stopni. Dobra, ja na razie tak zaufam, że duch nie będę tracił czasu, a przede wszystkim psychiki na chodzenie po całym domu. Ja na razie zaufam, bo tam jest dziwnie niska temperatura, że ten duch chrząta się gdzieś po tym dolnym korytarzu i że gdzieś w tej okolicy będzie zamieszkiwał. Dotknął tu drzwi, więc coś tu się kroi, coś tu się kroi. Sprawdźmy jeszcze tak na szybko, w sumie odpalmy tu. Jest 4,9. No było 4,9. Nie wiem, na ile mogę ufać tamtemu pokojowi, bo mam wrażenie, że ten duch zaraz zmieni pokój i póki co okupuje go na tyle niestabilnie, że nie da mi dowodu. Ale czas pokaże, nie? Nie wziąłem jeszcze kamery, a potrzebuję. Mam sól, której też potrzebuję, żeby sprawdzić UV. Dobra, czy on tu dalej jest? Nie mów, że przeniosłem wszystkie dowody i ten. Okej, 0,6 to chyba będą mroźne, tak. Dobra, jest, minus 0,1, dobra, super. Ja niepotrzebnie się upewniam, bo chyba jak już jest mniej niż 1 stopień, to już są mroźne. Dobra, słuchajcie, czyli skoro to są mroźne, to musi zrobić hunta ten duch i musimy sprawdzić, jak dobrze go widać, dlatego że Oni jest bardzo dobrze widoczny, Jinn przyspiesza w moją stronę. Sprawdźmy orby, tylko tak, gdyby tutaj były teraz niskie temperatury, to byłbym w stanie w 100% zaufać, że te orby powinny tu być, ale w momencie, kiedy ta temperatura jest tu taka wysoka, a mamy tylko mroźny oddech, to ja nie wiem, czy mogę w 100% zaufać, jeżeli nie zauważę orbów, że ich tutaj faktycznie nie ma, nie? Demon, Yurei, Hantu i onryo. Dobra, pójdźmy po te świeczki, pójdźmy po te świeczki. Dobra, to może być onryo, więc poza tym, że rozdrabniamy się nad tymi typowymi duszkami, które zawsze bierzemy pod uwagę, czy może przyspiesza, czy może oni nie widać, to skupmy się na największym koszmarze, czyli na tym śmieciu, który nawet jak uda nam się wziąć pod uwagę wszystkie duchy, zaskoczy nas.
Kamaro. 5 złotych. Siema, może jestem lekko bieda, bo zbieram na auto H, ale też wrzucę drobne picie na to.
Ja bym powiedział, że to jest Shade, szczerze mówiąc. Ej, nie mam kadzidła, ale bym odwalił, patrzcie. I o tym mówię, no nie? Już mamy 9 winstreaka, zaczynam się czuć coraz pewniej i zaczynam większe ryzyko niepotrzebnie podejmować. Dobra, tego ducha już prawdopodobnie tutaj serio nie ma, jest 9. Jednak nasza czutka była błędna.
Podkreślenie.
O, piwnica! Sprawdźmy, czy tu nie ma orbików. Sprawdźmy, czy tu nie ma orbiątek. Wątpię, bo sprawdzaliśmy. Tu jest definitywnie pokój ducha, to też pójdźmy w sumie po krucyfiks. I przede wszystkim sprawdźmy, czy Jinn w naszą stronę nie przyspiesza. Ja uważam, że to może być oni, bo ani razu nie było eventu. Ale chyba ani razu nie było żadnego eventu. A nie tylko. Więc ja jestem prawie przekonany, że to jest Shade. Szczególnie, że wydaje mi się, że ten krucyfiks został spalony dopiero jak ja wyszedłem z piwnicy i on zaczął huncić dopiero jak ja właśnie wyszedłem, nie? I mi się wydaje, że teraz może być podobnie. Skreślił Jinn, bo korki wyłączył. Spalił krucyfiks znowu, jak mnie nie ma w pokoju. Jestem niemalże przekonany, że to jest Shade. To powinna być bardzo łatwa runda. Ten duch nie robi nic w momencie, kiedy jestem w jego pokoju. Nie mieliśmy ani jednego eventu. Co za tym idzie, nie mieliśmy też tego eventu, którego nie ma w momencie, kiedy duchem jest oni.
Ale no widzicie, to się uzupełnia, tak? Stoimy tu i sprawdzamy, czy dostaniemy hunta. Nie powinniśmy teoretycznie, dlatego że jeżeli to jest Shade, to nie powinien huncić, jeżeli jesteśmy w jego pokoju. Generalnie, ej, mówią, że Shade nie zgasi świeczki, jak jesteś z nim w pokoju. Ale zgasił przed sekundą. No to jak to jest? Była zgaszona? No ciekawe. Nie, no ja raz byłem z Shade'em w pokoju i gasił świeczkę normalnie w tym pokoju. Poza tym psychika może mi już spadać na tyle, że on już może robić dziwne rzeczy. Mówicie, że była zgaszona świeczka. Ja słyszałem dźwięk zgaszania. Jest hunt. No nie, no dobra, słuchajcie, ja nie chcę zbędnie przedłużać. Żaden inny duch nie pasuje. Shade jako jedyny ma tego typu zachowania. No ja nie chcę, wiecie, spierdzić winstreaka, ale nie chcę też na siłę przedłużać. Nie ma sensu grać tej rundy już, nie? A jak to będzie onryo, to jem gówno! Dosłownie w GTA. Jej uśmiech wygląda pięknie, sobie kręci TikToka pod ulubioną, o Boże.
Ona buzię ma piękną i chce być ze mną, chyba się w niej zabujałem. Pokaż, co tam masz, masz, kręcisz mnie swym ciałem. Lubię, kiedy jest blisko, na sobie czuję dotyk jej rąk. Kiedy jestem z nią, wszystko cika na fąk.
Wspaniała sesyjka. Oby nie stała się mniej wspaniała. Bo teraz mamy fajrant, teraz mamy... Złapaliśmy duszka, mimo tego, że były trudne. Jesteśmy bardzo mądrzy, skupiamy się, duchy nas nie rozwalają. A zaraz będzie, wiecie co? Będzie jakiś safe. Mamy tutaj 4 stopnie, dobra, super. Mamy pokój ducha, to bardzo szybko. Mamy też korki, więc możemy tutaj odpalić. Zajebiście, może to będzie szybka rundka. Nie mamy dowodu. Dotknął drzwi, nie ma odcisków, okej. Nie ma też tego. Jaka jest temperatura? 2, dobra, wracamy. Wyłączył korki, wyłączył korki, to nie jest dżin, od razu możemy wykluczyć, dobra. Weźmy EMF-a, weźmy docy. Czemu nie włączam sobie świateł? Zapominam czasem, ale tu przed chwilą były włączone przecież. Kurde, zostaw, zostaw! Ja nie mogę, się obsrałem. Dobra, tu jest światło. EMF 3, książką nic nie zrobił. Czy on jest dalej tu, czy w garażu? 1 i 7, dalej tu. Przydałaby się kamera. Orby, mamy orby. Dobrze, spokojnie. W skupieniu dalej, grajmy. Mamy orby. Czy mamy jeszcze jakiś dowód oprócz orbów? Możemy mieć mroźne temperatury, Spirit Boxa albo ultrafiolet. Nie ma nic z tego, więc to chyba nie mimik. Nie ma nic z tych rzeczy. Ultrafiolet odpada. Mroźne temperatury sprawdzam, ale nie ma. Może potem będą. Widzicie? Na mordzie! Na mordzie! Tempo normalne, nie raju. Możemy o nie, onryo znowu może być. Zaraz nie, no nie zdzierżę tego, nie? Dobra, wywalmy to. Nie, nie wywalę. Kadzidła nie wywalę. Po prostu dwa razy się przejdę, mam to gdzieś. Dwa razy się przejdziemy, ale nie wywalamy kadzidła. Na pewno nie Hantu ani nie Obakę, bo mają wymuszone dowody, tak jak ziomek napisał na czacie. Obakę ma ultrafiolet, a Hantu ma mroźne temperatury. Dawaj to i dawaj dwie świeczki. To może być Mara. Może być Mara, no. Mara ma zwiększone szanse na Red Room, zwiększone szanse na rozwalenie światła i generalnie atakuje z pokoi, w których jest zgaszone światło. Szczególnie jak mam stosunkowo wysoką psychikę.
Ale powiem wam szczerze, że nie wiem, czy przypadkiem w tym meczu Mara nie schantowała z tego pokoju, gdzie ja w nim stałem i było zapalone światło. Weźmy teraz jedną świeczkę i jeden krucyfiks. Krucyfiks po to, żeby po prostu duch nie zrespił nam się na pysku, nie? I przy okazji i tak sprawdzimy wszystko, czego będziemy potrzebować. Czyli tak, krucyfiks stawiamy tu, sprawdzam, czy on dalej tu jest. Dwie świeczki zgaszone. Matko, myślałem, że to docy, ale to były docy na mroźnym oddechu, bo to niemożliwe, że docy, bo mamy już jeden dowód, nie?
3 zapisać coś sympatycznego, ale po pierwsze chcę wesprzeć swojego ulubionego twórcę.
Uuu, pierwszy donate w życiu, Kubi! Doceniamy, doceniamy. Każdy z nas wysłał kiedyś pierwszy donate.
Super Natan i nie zna.
Ani jedna świeczka nie zgaszona i był hunt.
10 zł. Hej.
Wykreślam onryo. Czy jesteście świadkami? To nie jest onryo. Czy to jest Banshee? Wątpię. Banshee raczej powinna za mną chodzić po mapie, a ona normalnie shuntowała z garażu, nie? To nie jest Banshee. Nie robi mi nawet huntów, jak jestem gdzieś indziej. Teraz pytanie, czy to Yokai, czy Mara? Szczerze, nie jestem w stanie ze stuprocentową pewnością stwierdzić, czy to Yokai, czy Mara huntowała z pokoju z zapalonym światłem. Ja muszę uciec tu, w tę stronę i sprawdzić, czy Yokai mnie znajdzie. Yurei to jeszcze jest, który zawsze zamyka drzwi w całości, ale nie zamknął ani razu, nie? Zamknij się. Na mordzie. Centralnie na mordzie. Kumacie to? Centralnie na pysku zrespił mi się. Rozumiecie to? Miałbym po win streaku. To nie Yokai, to na pewno nie Yokai moim zdaniem. Yokaja wykreślam. Zostaje tak naprawdę tylko Banshee i Mara potencjalnie. Wiecie co? Popełniam błąd, bo ja zawsze z góry zakładam, że duch nie będzie, że Banshee nie da mi dowodu w postaci krzyku. A może powinienem stać z tym paramajkiem i normalnie może by mi dała ten dowód w końcu, bo teraz się zastanawiam. Może to być Yurei, ale wątpię, bo faktycznie ani razu nie zamknął tych drzwi, nawet raz, więc totalnie bym go wykreślił. Musimy wziąć czujnik ruchu i jeżeli Banshee będzie chodziła wokół mnie, mimo tego, że będę z daleka od jej pokoju, to to znaczy, że to jest Banshee, że ona łazi wokół mnie i mnie nawiedza. Tutaj powiedzmy damy czujnik i tu będziemy sobie gdzieś stać. Ja bym tu jeszcze przyniósł krucyfiks, ale chyba nie ma.
3.
Dziękuję ci bardzo, bracie, za 5 złotych.
Jeszcze piątak za poprawia za sobą czarodziej wiatr.
Banshee. To jest Banshee, nie? Krzyknęła. To był ten krzyk, prawda? To był ten krzyk. No i widzicie, i o tym mówię. I ja zawsze... I zastanawialiśmy się, czy to Mara, czy nie Banshee. I fakt, Banshee nie ma stuprocentowej szansy na to, że krzyknie, ale i tak warto z tym stać, bo byśmy się męczyli z tą Marą i sprawdzali, jak się zachowuje, czy hantuje ze światła, a wystarczyło postać chwilę z Paramajkiem. Więc zajebiście. Dobra, widzowie, ale dobrze idzie dzisiaj. Jak zawsze, zawsze dobrze idzie, po prostu. Dzisiaj też. I bardzo mnie to cieszy. A więc, Banshee zawsze sprawia nam najwięcej problemów, ale poradziliśmy sobie z nią bez kłopotów. Miejmy nadzieję, że stream skończy się z Phasmophobii w takim nastroju jak ta runda.
Shorty move your body. W składzie z Warszawy.
Bo jeszcze jeden kamień na serduszku może nam je zmiażdżyć w GTA.
Na Mar.
Na plaży
Na plaży biorę mar. Znam ją na plaży, biorę mar. Shorty move your body, ale pokaż, jak się bawisz, no.
Dobra. Kadzidło mam. Demon może mi się skręcić na mordzie. Tutaj nie ma ducha. Uważajmy na agresywne duchy. 7 stopni, mniej niż w reszcie domu. Możemy wziąć to pod uwagę. 9 stopni. To nie jest ten pokój. Zdaje się, że duch znajduje się w kuchni. 5, dobra. 5 i 6, dobra. Na razie to nas nie interesuje. Idźmy po resztę rzeczy. Mamy kadzidło. Trzeba uważać, żeby nas nikt nie złapał. Boję się, że to może być demon czy coś. Temperatura 4,7. 3,7. Nic się na razie nie zmienia. Doców póki co nie widać. Idziemy po kamerę, bo mogą być orby. Uuu, TCK! Mamy docy, zajebiście. Okej, już myślałem, że będzie ultrafiolet, bo żadnego dowodu nie byłem w stanie znaleźć, ale jednak doczekaliśmy się doców. Dzięki TCK jeszcze raz. Czyli tak, Wraith przechodzi przez sól, gdzieś sól. Mam nadzieję, że nie wyszła z pokoju, że się tam nie pokierowała tam. Jeżeli to jest Wraith, to przejdzie przez sól. Musimy iść po aparat, żeby sprawdzić, czy to nie Phantom. Goryo to nie może być, dlatego że Goryo widać tylko przez kamerę. Deogen nie może być, bo ma wymuszony dowód Spirit Box. Resztę trzeba sprawdzić. Rajo jest szybszy przy urządzeniach elektrycznych, Yokai jest głupi, nie możecie znaleźć. Taja jest bardzo szybki. Chociaż im później trwa runda, tym jest wolniejszy, ale wydaje mi się, że na pierwszym huncie, który zrobi w całej rundzie, i tak powinien mieć znacznie zwiększoną prędkość, więc powinniśmy to sprawdzić. Przeszedł przez sól, czyli to nie Wraith. To może być Banshee. Idźmy po Paramajka, tego co w poprzedniej rundzie, dlatego że uratował nam grę. Stanę sobie tu przy krucyfiksie i myślę, że oj, korki wyłączone, a korki są głęboko w piwnicy. Dobra, przejdziemy się. Spalił krucyfiks, jak wyszedłem z jego pokoju, ale nie może być Shade, więc to nie jest Shade. Mimik to też nie może być, bo są docy. Ale wiecie co? Weźmiemy sobie jeszcze, sprawdzimy właśnie, czy to nie Banshee przypadkiem za pomocą wiecie czego? Tego czujnika ruchu. To będzie spoko. I wezmę jeszcze jeden krucyfiks, żeby tam też być bezpieczniejszym. Co to jeszcze może być za duch? Yurei zamyka drzwi, oni ani razu nie robi. Taja jest szybszy, to wszystko chyba mamy. Wszystko mamy potencjalnie. Teraz po Paramajka z kadzidłem w ręce. Uważam, że może być zaraz hunt, bo już tutaj naprawdę ostro się zajmował. Tempo normalne przy włączonym świetle i przy włączonym Spirit Boxie. Wykreślamy Taję i wykreślamy Raju. Super, super. Coraz bliżej. I teraz z Paramajkiem stoimy. I czekamy. Idzie duch, ale to jest zwykły event. Oj, ostry. Dobra, jeszcze nie... Ajajaj, stara przyjaciółko! Tyle lat! Nie ma hunta, bo się wystraszyłem. Tyle lat! Tak ciężko było mi cię znaleźć. I nagle dwa razy z rzędu po prostu oddajesz mi się na taczce, na tacuni. Och, mamma mia, widzowie! A więc to dalej nie jest dzień. To dalej nie jest dzień, w którym przegrywamy. I to, wbrew pozorom, z drugim najtrudniejszym duchem, z jakim mieliśmy styczność, czyli Banshee.
Pierwszym jest onryo. Banshee do tej pory najbardziej zachodziła nam za skórę, ale dzisiaj była troszeczkę bardziej uległa. A tymczasem przyjmijmy zwycięstwo na klatę. Po 3 godzinach nie polegliśmy.
Oh my, my, my. There's a thousand miles between you and I. To jest mistrz łowienia duchów, ale to jeszcze nie koniec jego pokazu. Jeszcze nie koniec pokazu. Oh my, my, my.